Jakiś czas temu C D Projekt zszokował świat gier, ogłaszając wiadomość o tym, że tworzą nie tylko nową grę mającą miejsce w wiedźmińskim uniwersum, ale całą nową wiedźmińską trylogię, którą nazwano póki co Projekt Polaris, oraz dwie osobne gry dziejące się w świecie Wiedźmina o nazwach Projekt Sirius oraz Projekt Canis Majoris. I przechodząc od razu do tematu dzisiejszego filmu, bo zapewne stworzę jeszcze inne, obszerniejsze materiały o stricte tych trzech dużych projektach, możemy być pewni, że te, co by nie mówić, aż pięć nowych gier przyniosą nam przynajmniej kilka nowych, niewystępujących wcześniej w grach z wiedźmińskiego uniwersum potworów, które są przecież niezwykle istotne w świecie Wiedźmina. Dlatego też postanowiłem zaprezentować wam dzisiaj dziesięć potworów, które były w grach jedynie wspominane lub pojawiły się póki co tylko w książkach i jest całkiem prawdopodobne, że niektóre z nich pojawią się w nowych grach C D Projektu. No ale już bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Przed obejrzeniem filmu muszę ostrzec was jeszcze przed spoilerami dotyczącymi zarówno książek, jak i wszystkich gier o Wiedźminie. Potworem, którego bardzo brakowało w dotychczasowej wiedźmińskiej trylogii, z pewnością była mantikora. Potwór, którego większość ciała przypomina lwa, ale posiada również długi, zakończony ostrym żądłem ogon skorpiona, błoniaste nietoperze skrzydła i rogi. Co ciekawe, początkowo Redzi planowali umieścić tego potwora w Wiedźminie trzy Dziki Gon, a jego gniazdo miało znajdować się w okolicach Kaer Morhen. Mantikora była wspominana w książkach pana Sapkowskiego oraz grach i mogliśmy nawet ją zobaczyć, a dokładniej to jej podgatunek, mantikorę cesarską, podczas jednej z retrospekcji w Wiedźminie dwa Zabójcy Królów. Szkoda, że ostatecznie nie pojawiła się w grze. Tak sobie myślę, że twórcy mogli zastanawiać się jeszcze nad dodaniem jej w którymś z dodatków, ale być może tworzenie zupełnie osobnego potwora byłoby zbyt skomplikowane i nieopłacalne, a przerabianie, nie wiem, modelu takiego gryfa na mantikorę pozbawiłoby jej tej rangi potężnego i wyjątkowego potwora i byłaby zbyt mało epicka. No ale to już taki mój luźny wymysł. Swoją drogą, to, że Redzi planowali umieścić mantikorę w okolicach Kaer Morhen, nie jest przypadkowe, gdyż z Wiedźmina trzy mogliśmy się dowiedzieć, że kolec jadowy mantikory był wykorzystywany do wiedźmińskiej próby traw. I z tego powodu owy potwór mógłby się też pojawić w jednej z przyszłych gier z wiedźmińskiego uniwersum, jeśli twórcy wymyśliliby sobie na przykład, że wydarzenia będą miały miejsce kilkaset lat wcześniej i sterowalibyśmy jakimś młodym wiedźminem ze szkoły wilka. Ale to też jest oczywiście tylko gdybanie. Przejdźmy dalej. Niewykluczone, że akcja albo chociaż jakiś fragment fabuły w jednej z nowych wiedźmińskich gier będzie miał miejsce na jakiejś pustyni, których w świecie Wiedźmina przecież nie brakuje. Wtedy z pewnością mielibyśmy do czynienia z jakimś potworem pustynnym. Jednym z takich potworów jest upiór nazywany pustynnicą, którego karta jest obecna w samodzielnej wersji Gwinta. Jest to też pustynna wersja znanej nam już z Wiedźmina trzeciego, Banshee. Być może podobnie jak jej podstawowa wersja, potrafiłaby przywoływać szkielety, a świadczy o tym to, że są one widoczne na karcie ją przedstawiającej. Innym pustynnym potworem mogłaby być Lamia, czyli pół kobieta, pół wąż, potrafiący przybierać postać pięknej kobiety. Jest to taki trochę pustynny wampir. Jej umiejętności polimorfii nieco przypominają bruksy, ale oprócz tego lamie również wysysają ze swoich ofiar krew za pomocą kłów. Co do bycia wampirem, są to jednak tylko przypuszczenia. Trzecim potworem jest równie sławny, a być może nawet bardziej znany niż mantikora mityczny potwór, legendarny niczym złote smoki Feniks. Dlaczego przyrównałem go do złotego smoka? Ano dlatego, że w opowiadaniu Granica Możliwości, czyli opowiadaniu, w którym pojawia się słynny złoty smok Villentretenmerth, Geralt sam go do niego przyrównuje, sugerując, że feniksów, podobnie jak złotych smoków, nie ma. Ale skoro okazało się, że złote smoki istnieją, to prawdopodobnie tak samo jest z feniksami. Dowodem na to może być chociażby to, że feniks pojawił się w grze Gwint, gdzie został sklasyfikowany jako drakonid. Feniksy, podobnie jak złote smoki, są istotami rozumnymi i nie atakują ludzi, jeśli ci nie stanowią dla nich zagrożenia. Feniksy są oczywiście bardzo potężnymi stworzeniami, ale do ich najbardziej charakterystycznej i znanej zdolności zdecydowanie należy odradzanie się z popiołów. Bardzo ciekawy potwór, którego z wielką chęcią zobaczyłbym w jednej z przyszłych wiedźmińskich gier. W nowych Wiedźminach mogłyby też pojawić się jakieś występujące w tym uniwersum teriantropy, których nie mieliśmy przyjemności jeszcze oglądać w grach. Do tej pory mieliśmy do czynienia z wilkołakami, zwanymi również likantropami i niedźwiedziołakami, jakimi są przecież skelligijscy berserkowie czy berserkerzy, nie jestem pewny jak to się mówi. Ale w książkach pana Andrzeja Sapkowskiego wspominane były również kotołaki oraz szczurołaki. Są to oczywiście ludzie potrafiący przemieniać się w potwory przypominające ogromnego kota oraz wielkiego humanoidalnego szczura. Kotołaki oprócz tego, że zostały wspomniane w książce, pojawiły się również w komiksie Racja Stanu oraz samodzielnej wersji Gwinta. Z kolei szczurołaki oprócz książek początkowo miały pojawić się w pierwszej grze o Wiedźminie, gdzie miały grasować w wiedźmińskich kanałach. Powstał nawet w grze ich model. Są to ponoć jedyne teriantropy atakujące stadnie, które zamieszkują kanały miast na całym wiedźmińskim kontynencie. Z pewnością można by stworzyć jakąś ciekawą, związaną z nimi historię w jednej z przyszłych wiedźmińskich gier. W końcu niemal na pewno któraś przygoda będzie miała miejsce w jakimś sporym mieście z kanałami. Kolejnego potwora umieszczam na tej liście, ponieważ Redzi początkowo również planowali go umieścić w Wiedźminie trzy Dziki Gon. Powstały nawet grafiki koncepcyjnego przedstawiające. Mam na myśli potwora leśnego o nazwie Ośniak, którego Geralt wspomina nawet podczas wykonywania zadania egzamin z alchemii na Skellige.
Druidzi powinni przecież znać każde drzewo i każdy krzak. Ale nawet my wiemy, że w pewne części wyspy lepiej się nie zapuszczać, bo choć potrafimy okiełznać zwierzęta, to potwory już nie. A jeden z nich ma tu ponoć leże.
Leszy? Ośniak?
No nie wiem. Tak jak wspomniałem, ci, co tam byli, nigdy nie mówią, co ich spotkało.
Z przecieków wiemy, że ośniak miał pojawiać się w lasach i jaskiniach w cztero-pięcioosobowych grupach. Miał też zadawać silne, lecz powolne ciosy oraz szarżować, a jego umiejętnością specjalną miała być możliwość leczenia poprzez łapanie i pożywianie się nekkerami, jeśli te były w pobliżu, i rzucanie martwymi nekkerami w oponenta. Twórcy Wiedźmina zrezygnowali jednak z pomysłu na tego potwora na etapie produkcji gry, ale kto wie, być może w jednym z przyszłych Wiedźminów temat ośniaka powróci. W pierwszym i drugim Wiedźminie mieliśmy do czynienia z potężnymi potworami wodnymi w postaci Dagona i potężnego Keirana. Być może z kolejnym wodnym bossem będziemy mieli też do czynienia w jednej z przyszłych wiedźmińskich produkcji. Według mnie świetnym kandydatem na takie monstrum byłaby żagnica, zwana również na cześć jej odkrywcy Geraltią. Jest to pojawiający się w książce Krew Elfów drapieżny wodny skorupiak, z wyglądu przypominający obrośnięty glonami wielki pniak. Posiada też dziesięć łap, gdzie każda jest najeżona kolcami niczym odnóża modliszki i przypomina wielkie kleszcze. Oprócz tego posiada też cztery pary sierpowatych szczękoczułek, zębatych jak piły. Bardzo twardy, najeżony kolcami pancerz i płaski, zakończony wachlarzem ogon, dzięki któremu pływa. Swoją drogą żagnica pojawiła się już na karcie w grze Gwint, a innym argumentem na to, że mogłaby pojawić się w jednej z przyszłych wiedźmińskich gier, jest też to, że po tym jak człowiek zaczął zmieniać naturalny bieg rzeki zamieszkiwanej przez żagnice i zanieczyszczać ją, żagnice musiały przystosować się do nowych warunków, przy czym to ludzie przewożący na barkach trzodę odbudowali ich łańcuch pokarmowy. Tak jest, żagnice polują głównie na przewożone przez ludzi zwierzęta i samych ludzi. Zapewne wielu z was kojarzy chociażby ze słyszenia słynnego maga i twórcę wielu mutantów, Alzura. Być może będziemy mieli jeszcze do czynienia z jakimiś mutantami i wydaje mi się, że najlepszym kandydatem na takiego przeciwnika byłoby ostatnie i to w dodatku wciąż żyjące dzieło Alzura, które doprowadziło do jego śmierci, czyli ogromny magiczny wij. Owy wij, oprócz tego, że zmasakrował swojego stwórcę i uciekł, po drodze zrujnował miasto Maribor, aby następnie osiąść na bagnach. Kilka lat później kapituła magów próbowała go jeszcze zlikwidować, ale bez skutku. Ostatecznie ogromny insektoid wyruszył w kierunku doliny Dol Duloke, czyli starożytnego siedliska potworów, aby się tam osiedlić. Kto wie, być może w przyszłości kolejny wiedźmin podejmie próbę oczyszczania tej doliny z potworów, a jego najsilniejszym przeciwnikiem okaże się ten ogromny i niepokonany stwór. Ciekawymi istotami są też wszechpotężne i potrafiące spełniać trzy życzenia geniusze żywiołów. Dotychczas w grach mieliśmy styczność w trójce z Dżinem, no i w jedynce z Ifrytem, ale wydaje mi się, że w tym przypadku to nie do końca, bo przecież geniusze są wszechpotężni, a to były tylko takie ogniste popierdółki. Tak więc w nowych grach oprócz geniusza ognia, czyli Ifryta z prawdziwego zdarzenia, moglibyśmy też spotkać Marida, czyli odpowiedzialnego za katastrofalne deszcze i ogromne fale na morzach geniusza żywiołu wody i odpowiedzialnego za trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów, czy nawet gwałtowny wzrost roślin geniusza żywiołu ziemi, Dao. W przypadku tego ostatniego wiemy nawet, że pewien potężny czarodziej, który miał go na swoich usługach, Herbert Stammelford, potrafił z jego pomocą nawet przesuwać góry. W uniwersum Wiedźmina występuje mnóstwo czarodziejów, czemu więc nie miałaby się pojawić jakaś kolejna zbyt ambitna jednostka, chcąca schwytać dla siebie geniusza żywiołów? Myślę, że mógłby to być bardzo ciekawy wątek fabularny. Poboczny projekt o nazwie Wiedźmin Sirius ma być podobno czymś innym i różnić się od poznanych przez nas dotychczas wiedźmińskich gier. Będzie skierowany do szerszej grupy odbiorców oraz otrzyma nawet tryb multiplayer i nie będzie grą mobilną. Poza tym podobno ma się bardziej spodobać fanom serialu Wiedźmin od Netflixa. Pomyślałem więc, że może w tej grze pojawi się jakiś znany z książek stwór, który nie pojawił się jeszcze w grach, ale zdążył pojawić się już w serialu. I tutaj świetnym kandydatem według mnie jest Hirikka. Potwór o dosyć łagodnym usposobieniu, będący w dodatku na wymarciu. Dlatego też Wiedźmini starają się nie zabijać tych stworzeń. Trudno jest jasno określić jego wygląd, ale porusza się zarówno na czterech, jak i dwóch kończynach, a wizualnie przypomina takie skrzyżowanie różnych zwierząt. Ma długi ogon oraz wielkie żółte ślepia i krótkie, ale za to ostre kły. Szczerze mówiąc, Hirikka wizualnie bardzo podobała mi się w serialu i była według mnie jednym z jego nielicznych plusów. Chętnie zobaczyłbym tego potwora przeniesionego do świata gier. W każdej z odsłon Wiedźmina wprowadzano też nowe, inteligentne potwory, czego przykładem z Dzikiego Gonu mogą być chociażby pojawiające się tam Porządka czy Sylwany. Moimi faworytami, którzy nie pojawili się jeszcze w grach, a występowali w książkach, była trójka podziemnych jaskiniowych potworów, którą to Geralt spotkał w jednej z piwnic w Toussaint. Na jej czele stał najinteligentniejszy z potworów, humanoidalny Korred, umięśniony o krępej budowie i ostrych wilczych kłach, potrafiący układać plany, dogadywać się z innymi stworzeniami, czy nawet rozmawiać w języku wspólnym. Towarzyszyły mu dwa mniej inteligentne potwory. Jeden z nich, należący do gatunku Kilmulis, również był humanoidalny, miał małpią sylwetkę i potrafił wykonywać zlecane mu przez inteligentniejsze od niego istoty drobne zadania, w tym przypadku przez Korreda, oraz wykazujący się podobną inteligencją do Kilmulisa, Pryskirnik, który jednak wyglądał zupełnie inaczej, gdyż przypominał ogromnego pająka. Uważam, że na pewno spotkanie takiej lub jakiejś podobnej ekipki w grze byłoby fascynującym przeżyciem, tak samo jak fascynujące było pierwsze spotkanie Bożątka. To już wszystkie potwory, które miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Swoją drogą w uniwersum Wiedźmina pojawiło się jeszcze sporo potworów, których nie mieliśmy możliwości zobaczyć jeszcze w grach, więc jeśli chcecie drugą część tego odcinka, napiszcie o tym w komentarzach. Oprócz tego zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie linki do mojego Discorda, Instagrama, Facebooka i TikToka. Na razie.